Mówi, że chce 200 dolców. A mogę go zabić?
I am running out of patience.
Ej, właśnie to mnie zastanawia, bo ja wiem, jakie jest rozwiązanie tego questa, bo on jest etapowy.
Do you even have $200?
2, 3 etapy ma. I ciekawe, co by się stało, jakbym go zabił, ale to pewno byłby quest failed tak zwany. Niech będzie, zapłacę mu.
Take the damn money, you bastard.
She's all yours, okay? Enjoy her.
Gracias, señor. Thank you.
Ej, ale ubrałabyś się, kobieto, proszę, nie łaź w tym.
Kiss me, mi amor. What are you going to do now?
To brudne jest.
I will go to Las Hermanas. The sisters there will help me.
Do klasztoru mam ci zawieźć. Dobre miejsce dla ciebie. O, straciłem 200 dolców. O Boże. Aha, on już... A i tyle. Aha. Właśnie jestem ciekaw, co by się stało, gdybym strzelił do niego. Gdybym go próbował zabić. Pewno się nie da, bo on jeszcze później jakoś wraca. Spoiler, ale niestety. No, ta jest trochę lepiej ubrana już. Chociaż ma te rajstopy, czy tam pończochy, nie wiem, jak to się zwie.
I don't think my dear wife would appreciate that too much. Come on!
No, zostało mi jeszcze trochę czasu, to mogę coś ruszyć. Niech będzie kolejna misja. Do Luisy. Jest tu diligence? Jest. To sobie skrócę drogę. Jak za darmo, to czemu nie mam nie używać?
Súbete, compadre. What is your destination?
No, za free mam już. Już jestem taki normalnie dobry, że
Perdido, please!
Get some rest, my friend.
mam za free przejazdy.
Think I'm gonna get some shut-eye, mister.
Albo ma w Meksyku jakieś znajomości dziwne. Nie, chyba nie. Raczej to przez moją sławę. Ej, uwaga, o, zderzenie czołowe było. <laughs> Ale pojechali dalej bez problemu. Oj, dom mi się trochę spalił.
Oh, Mr. Marston, Mr. Marston.
What's wrong, Luisa?
Mówiłem, żeby się nie bawić petardami w domu.
I don't weep for myself, but for my country.
Mówiłem. Tak to się kończy.
Abram Reyes has been captured.
Yes?
A, to Rej zasopany. I wojsko mu spaliło. O, przepraszam, ja myślałem, że to jednak te fajerwerki.
He was coming to meet me at Roca Madera. It's a very romantic spot. It was a beautiful night, yet he was ambushed by patrol. My heart is Breaking, but I cry for Mexico.
Where's he being held?
El Presidio. You know, in our hearts we are married already, but his family do not approve. How could they, when I am little more than a peasant girl? But that's what makes Abraham the man he is. He doesn't care for their bourgeois snobbery or elitism. He sees the real me, the woman.
I'm sure.
Ona musi go nieźle kochać.
Go and rescue him or die trying.
Albo być w niego zapatrzona.
Oh, I don't think that's such a good idea.
Albo to, albo to.
Ride with me to near the jail. We'll figure out how to rescue him.
On jest więziony, Reyes jest więziony w El Presidio.
Mr. Marston, truly a friend of this land.
A to jest ten sam fort, który widziałem, kiedy wpływałem dosłownie do Meksyku.
So everyone keeps informing me.
El Presidio is to the north.
To na samej górze, na tej wzgórzu, no.
We must hurry. Who knows what they will do to him?
Wsiadam jako pasażer, dobrze, że ona będzie prowadzić, bo ja nie lubię takich rzeczy. O nie. Niech będzie tam. Chociaż nie, mogłem trochę puścić. Kurde, żałuję, bo tam były takie fajne gadki. Ona sobie gadała, jak to ubóstwia Reyesa i że byliby razem.
We are almost there. He is still alive. I feel it.
Nie widzę moich celów, moich zajączków. Brak ich jest.
El Presidio. There it is. You have to find a way in.
No ale weź nie podjeżdżaj pod główną bramę, bo
I'll do my best.
There is a partially broken down wall.
nas zobaczą.
You should be able to scramble over it. Hurry, but please be careful. There are guards everywhere. If they see you, they will kill you both.
Well, if he's alive, I'll try to make sure he stays that way.
I have some friends waiting for me near the river. Bring Abraham there. Good luck. You can do this. You have God on your side. Good luck. Que Dios te proteja.
Trochę to głupie, bo podjechaliśmy prawie pod sam... Jakich strażnicy mogli nie widzieć? No nie no. Podjechaliśmy prawie pod samą bramę. Stąd widać przecież to wszystko, że tam ktoś stanął. Jeszcze pewno widać mnie, że ja sobie tędy idę. No tak, wejdę przez dziurę w murze i nikt tego nie zobaczy. Teraz będzie ciekawe, bo dostanę nową broń.
El fin ha llegado, Reyes.
Jest, sobie leży tam na murku. Sniper rifle. Tylko to taki słaby, bo to po każdym strzale chyba przeładowywać trzeba.
Pagarás por tu traición, Abraham Reyes. No Hará ninguna revolución. Sabes derrocar
Dobra, to będzie headshotcik. Na razie. Dobra, chłopaki. Widzę cię, cię nie mogę trafić. No nie no. Chowaj się. Johnie, chowaj się.
Playtime's over, kids!
Reyes musi sobie jakoś poradzić. Ach, niech to, tylko nie to. A ja chciałem sobie tylko wyjrzeć. Coś mi nie idzie.
Nadie va a llorar por ti.
Dobrze, że Reyesa nie zabiłem tym strzałem. Chyba sobie zmienię, bo ci są zbyt blisko, żeby strzelać do nich ze snajperki. O, wow.
You're embarrassing yourself!
Ech, łyknę tę medycynkę. Kurde, John, wyglądaj. Cel. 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 Ach, trzy cele, dobry.
Not bad, Marston!
Tylko teraz się schowaj. Kochany, przeżyj. Okej, i ten jeszcze. Jeszcze ktoś żyje. A, ty. Wszyscy.
I'll kill all of you! Todos!
Teraz tak, którędy mogę iść? A, normalnie na dół. Spotkam się z tym sławnym Reyesem, o którym wszyscy mówią, a którego mało kto lubi.
Untie me! Escape now while we have the chance.
Chyba oprócz tej dziewczyny jak na razie.
Victoria! Now please cut me free, senor.
Jak do tego słynnego rewolucjonisty wygląda dosyć nędznie.
Luisa sent me. We have to meet her by the river.
Brodę ma. O, brodacze.
¿Qué? Luisa, the girl you're marrying.
Pewno też wąsa ma. Nie tak porządnego jak tamci dwaj panowie.
Oh, yes. Such a devoted thing. El amor de mi vida. Get one of those horses. I will ride with you, compadre.
Czy to mój koń tu stoi? Nie, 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 to jest jakiś inny. Ja chcę mojego. A nie, mam tego mu złapać, on chyba będzie jechał tym. Masz. A nie, gdzie?
Let's go.
Ja takiego gówna nie biorę. Ja biorę taki.
Yeah. Come on, easy up now.
Wsiadaj. No.
Now ride like the wind, my friend.
Kurde, żeś szybko wsiadł.
Slow it up now.
Prawie z trybem zbagowanym.
Go.
Come, follow me. I will take you to Luisa.
No dobra. Tylko widzę, że ktoś tam na drodze nam stoi. O, patrole tam przyjeżdżały. Na razie, frajerzy.
Carajo, here they come.
Jak się cieszę, że wojskowi nie są tacy rozgarnięci i że nie potrafią mnie znaleźć. To jest bardzo przyjemne.
Mira, I see more in front of us.
Uuu, próbują mnie dopaść.
El pueblo, ah. Stop that, you ain't gonna live.
Sorry. O, Reyes, trzymaj się, trzymaj tą dupę swoją. Medycynka. Fuck. Tędy.
Mira cómo cantan las balas.
Ups. Jak zostawiłem Reyesa? Tak, spadł z konia, oczywiście. Trzymaj się lepiej, chłopie. Widzisz, jaka akcja jest. Ja chciałem namierzyć w nich. Oj, coś dzisiaj mi nie idzie.
Vamos, let's hurry to Luisa.
Ale to Lisa. Ty. On jej imię pamiętał.
Luisa sent me. Vamos, date prisa. The army's coming.
Atrás, look out.
Ja nie będę taki głupi, albo będę celowo zawczasu, albo po prostu ich minę. O nie, Reyes mi spadł. Jak to możliwe? Chodź tu, Reyes.
Yes, I am a gun man.
Chodź tu. Chodź tu.
Whoa. Come on.
Jezu, jak ty spadłeś w ogóle z tego konia? Za szybko jechałem, czy co?
Look out, compadre, more the cabrones.
Teraz was zabiję zawczasu. No.
Vete a la chingada.
Nie będzie żadnych problemów.
Son los perritos de Allende.
Tam sobie dwóch policjantów stoi, ale my mijamy ten fotoradar.
What is your name, my friend?
John Marston.
No, the American who was working for Allende.
I ain't working for nobody. I'm here because Luisa asked for my help.
As I thought you were a friend of Allende's, I was planning on putting a bullet in your back.
Nie odważyłbyś się strzelić mi w plecy.
Well, try to resist the urge.
Obyś skończył 6 stóp pod ziemią.
How do you know my young lover, Laura?
It's Luisa. I saved her life not so long back.
I will not forget this, compadre. You will be rewarded in money, women, and Luisa if you want her.
I'm here for two men, and that's it.
You have been spending too much time with Captain De Santa.
Very funny. Not like that.
I on Luisę chce oddać.
I'll explain later.
Iść ty. Jak ona się chce, kurde, człowieku.
I am free again. I will write a poem about this day.
Zapatrzony w ciebie obrazy.
This is from a man who was tied to a post with a gun in his face a few minutes ago.
I wish I could see Allende's face when he finds out that I defeated 100 of his men.
Luisa is up ahead. Buena suerte, compadre.
Już prawie chyba na miejscu jesteśmy. Że to jest dobre, bo jak wyjeżdżaliśmy, to
There she is. I remember her now. Mi amiga.
Reyes wiedział, że... Kurczę, tędy.
Whoa there.
Reyes wiedział, że do Luisy musimy się udać, a teraz właśnie pomylił jej imię. I to w ogóle Reyes to ma to do siebie, że on zawsze myli imiona swoich
Abraham, Mr. Marston, the revolution
Oi!
kobiet. Bo no, jednej on niestety nie ma, takiej
will live on thanks to you.
Yes, indeed, John.
ulubionej.
You are as a brother to me. And my people.